Cześć, z tej strony Kama Wojtkiewicz i witam Was w kolejnym odcinku podcastu Sznurowadła myśli. Jak zwykle kłaniam się nisko wszystkim matronkom i patronom, którzy wspierają mnie na Patronite. Jestem Wam bardzo wdzięczna za pomoc i to jest naprawdę nieocenione wsparcie, także jeżeli ktoś z obecnych słuchaczy też chciałby dołączyć do tego grona, to link znajdziecie w opisie tego odcinka jak zwykle. A dzisiaj wreszcie długo wyczekiwany literacki odcinek, dlatego że już chyba od dwóch czy trzech miesięcy obiecywałam Wam na grupie i na Instagramie, że zabiorę się za to i nagram odcinek o książkach, które w jakiś sposób ukształtowały moją wrażliwość i wpłynęły na to, jak postrzegam świat, jak postrzegam drugiego człowieka. Ale przyznam szczerze, że miałam trochę problem, bo zastanawiałam się nad tym, czy powinnam właśnie podzielić te książki na fikcję i na non-fiction, czy powinnam jakoś je tematycznie spiąć i doszłam do wniosku, że nie. Pomyślałam, że po prostu zbiorę te książki, które w pewien sposób na mnie wpłynęły i uważam, że są ważne w moim życiorysie dwudziestopięcioletnim, bo to też jest odcinek urodzinowy, bo dzisiaj w dniu premiery tego odcinka kończę właśnie dwadzieścia pięć lat i pomyślałam, że to jest świetna okazja do tego, żeby przedstawić Wam właśnie te książki, które naprawdę odcisnęły jakieś piętno na moim życiu. I od razu chcę powiedzieć, że w tym zestawieniu siedemnastu pozycji są tylko dwie powieści, a to dlatego, że pomyślałam, że jeżeli bylibyście zainteresowani, to bardzo chętnie zrobiłabym też osobny odcinek o powieściach, które mnie w jakiś sposób ukształtowały i poruszyły, bo mam duży problem z tym, jak fikcja jest demonizowana w naszej kulturze i to, jak o fikcji się mówi w kontekście tego, że nie jest wartościowa, dlatego że nie wnosi jakiejś namacalnej wiedzy do naszego życia. Ja się z tym absolutnie nie zgadzam i bardzo mi zależy na tym, żeby właśnie pokazywać to, w jaki sposób powieści otwierają naszą głowę, jak kształtują naszą wyobraźnię i bardzo często wnoszą dużo więcej niż książki non-fiction. Więc w tym zestawieniu są tylko dwie, ale jestem bardzo otwarta na to, żeby zrobić osobny odcinek o powieściach, także dajcie mi koniecznie znać, jeżeli jest w Was też taka potrzeba, żeby o tych książkach usłyszeć. Natomiast dzisiaj opowiem o siedemnastu książkach, które w pewien sposób ukształtowały moją wrażliwość i nie jest to absolutnie wyczerpujące zestawienie, nie są to recenzje, które mogłabym powiedzieć, że wyczerpują temat, natomiast są to swego rodzaju zajawki i moje personalne spostrzeżenia, które mogą sprawić, że wy na przykład zechcecie sięgnąć po te książki albo was zaciekawią i dla mnie to będzie oznaczało, że moja robota została dobrze wykonana. Także zapraszam was serdecznie do tego pierwszego, mam nadzieję, że nie ostatniego literackiego odcinka.
Na pierwszy rzut idzie Marina Abramović, którą może znacie niekoniecznie jako pisarkę, ale jako performerkę, artystkę. I mowa tutaj o jej autobiograficznej książce, czyli Pokonać mur. To jest dla mnie niesamowicie obrazowa książka, w której ona opowiada rzeczywiście całą swoją historię kariery, która myślę, że wiecie, że jest usłana niesamowitymi przygodami, performansami, jak chociażby tym w MoMie, w Nowojorskim Muzeum Sztuki Nowoczesnej. I dla mnie to jest niesamowita właśnie podróż przez to, jak ona się ukształtowała jako artystka, jaką też rolę odgrywała miłość w kontekście jej sztuki, jej performance'ów i jak ona się też duchowo i emocjonalnie zmieniała i jakie miała relacje w rodzinie, ale też właśnie co ją inspirowało i jak stała się taką jednak rozpoznawalną na całym świecie i dość kontrowersyjną artystką. Także bardzo Wam polecam tę książkę. Ja pamiętam, że czytałam ją, jak przeprowadziłam się do Holandii i ona właśnie opisuje tam, że kupiła dom w Amsterdamie, który był wcześniej tak, taką, tak zwaną skłatownią, w której mieszkali bezdomni, narkomani i ona kupiła to chyba za dwadzieścia tysięcy do-, dolarów, a to był naprawdę wielki dom, wielopiętrowy, wyremontowała go i potem sprzedała za jakieś grube miliony. Natomiast ja, będąc w Holandii, szukałam tego domu, szukałam naprawdę i niestety nie byłam w stanie go znaleźć, bo ona bardzo um, doszczętnie ochroniła ten adres i nie można go nigdzie znaleźć w internecie. Chociaż jeżeli ktoś z Was znalazł ten adres, o którym mowa, to ja bardzo chętnie chciałabym się dowiedzieć, gdzie się mieści ten dom, bo on nadal podobno tam gdzieś w Amsterdamie stoi. Także z całego serca Wam polecam tę książkę, jeżeli interesują Was też życiorysy artystów. Drugą książką, która też jest życiorysem artystki, to niezwykłej, jest biografia Piny Bausch, czyli choreografki, tancerki, performerki, która miała ogromny wpływ na wykształcenie się gatunku teatru tańca. I to jest książka napisana przez dziennikarza, która ma w sobie bardzo dużo też wypowiedzi Piny, która zazwyczaj nie była zbyt otwarta na to, żeby opowiadać o swojej twórczości. Natomiast jest to taki zbiór niesamowitego życiorysu kobiety, która rzeczywiście zmieniła w ogóle postrzeganie tańca i bardzo mocno odeszła też od takich klasycznych form jak balet i poszła jednak w takie dość współczesne i pozbawione formy um, choreografie, które dla mnie były niesamowicie emocjonalne i bardzo mi się podoba to, że w tej książce właśnie możemy się dowiedzieć, co stoi w ogóle za tym stylem, który ona wypracowała. I myślę, że jej podejście w ogóle do tańca jest takie rewolucyjne, bo ona często mówiła o tym, jak bardzo jej zależy na tym, żeby tancerze właśnie przetworzyli swoje doświadczenia na taniec, żeby to było emocjonalne, żeby to było personalne, a nie zawsze idealne. I bardzo mi się podoba cytat, w którym właśnie ona mówi, że nie obchodzi ją to, jak poruszają się tancerze, ale to, co ich porusza. I myślę, że to jest najlepsze świadectwo tego, że, że była niezwykłą i wyłamującą się jakimkolwiek stereotypom choreografką.
Trzecia książka, chociaż poleciłabym wszystkie książki Patti Smith, to jest książka Poniedziałkowe dzieci. Patti Smith, znowu znana nam raczej jako wokalistka, tak naprawdę y, zaczęła od pisania, pisania wierszy, pisania dziennika, więc y, powiedziałabym, że ona jest bardziej właśnie pisarką niż wokalistką. I to się rzeczywiście czuje, czytając jej książki, bo one są niezwykle poetyckie, niezwykle obrazowe i ona tak naprawdę sprawia, że my żyjemy trochę filmowym życiem, którym ona żyła, bo w Poniedziałkowych dzieciach opowiada o Nowym Jorku w latach siedemdziesiątych, o swojej historii miłosnej z Robertem Mapplethorpem, o tym, jak poznała całą bohemę Andy'ego Warhola i wszystkich muzyków, którzy wtedy właśnie spotykali się w kawiarniach czy w pubach, muzykowali razem. Dla mnie to jest niezwykła historia pod takim względem właśnie jej filmowości. To znaczy, to nie jest tylko taka sucha opowieść faktograficzna, tylko naprawdę możemy wyobrazić sobie, jak ta Patti Smith zamiast wydawać pieniądze na jedzenie, wydaje je na zeszyty, w których pisze, albo na rolkę do aparatu. Możemy wczuć się w tę historię i ona jest niezwykle żywa i niezwykle atrakcyjna i pociągająca i sprawia, że rzeczywiście człowiek ma ochotę wejść w tę bohemę i wejść w ten nowojorski świat, stać się jego częścią. I myślę, że to jest naprawdę niezwykle bajkowa opowieść, taka, która wciąga na raz. Także bardzo Wam polecam Poniedziałkowe dzieci, ale też wszystkie inne książki Patti Smith, szczególnie Pociąg linii M. Czwartą książką, która w dużej mierze wpłynęła na moją kreatywność, na kształtowanie się mojej kreatywności, jest książka Elizabeth Gilbert, Wielka magia. I myślę, że znacie Elizabeth Gilbert, jeżeli chodzi o jej książkę Eat, Pray, Love i film, który został nakręcony na jej podstawie z udziałem Julii Roberts. Natomiast dla mnie Elizabeth Gilbert to jest taka <laughs> właśnie współczesna artystka, współczesna pisarka, która, która jest tak niesamowicie w kontakcie ze sobą, ma tak świetnie wytworzoną więź pomiędzy sobą a swoim wewnętrznym dzieckiem, takim wewnętrznym artystą, że, że słuchanie jej TEDów, słuchanie jej wykładów, podcastów z nią to jest naprawdę czysta przyjemność i moim marzeniem jest ją kiedyś zaprosić do Sznurowadeł i zrobić odcinek po angielsku, bo jest dla mnie niezwykłą inspiracją. I właśnie książka Wielka magia jest o tym, że każdy z nas ma dostęp do tego wewnętrznego artysty, że nawet jeżeli czujemy się przyblokowani albo, albo właśnie wydaje nam się, że sztuka nie jest dla nas, że to jest dziecinne, infantylne, to ona absolutnie odziera to przekonanie i dochodzi do tego, że jest ono absolutnie nieprawdziwe i tak naprawdę ten proces tworzenia jest w zasięgu każdego z nas. I wiem, że to brzmi może trochę infantylnie, Ale tak naprawdę jest. I ona opisuje praktyki też swoje jako pisarki, ale też praktyki innych twórców i pokazuje, że jeżeli wytworzymy w sobie też taką otwartość na to, żeby czerpać z codzienności, z małych rzeczy, żeby inspirować się tym, co nas otacza, to każdy z nas jest w stanie dotknąć tego właśnie kreatywnego miejsca w sobie. Także dla mnie ta książka była naprawdę bardzo ważna i dała mi gdzieś takie poczucie, że no na przykład, że napisanie książki kiedyś jest w moim zasięgu. Także bardzo Wam polecam wszystko Elizabeth Gilbert, nie tylko książkę Wielka Magia, ale wszystkie jej wypowiedzi, TEDy, ona ma świetnego TEDa właśnie o kreatywności. Jest naprawdę niezwykłą kobietą i ma też niezwykły życiorys, także koniecznie przeczytajcie tę książkę. I z tego samego gatunku jest książka Julii Cameron, byłej żony Martina Scorsese'ego, która ma też świetne wywiady, których właśnie udzieliła razem z Elizabeth Gilbert, więc one w pewien sposób bardzo wpływają na siebie. I Gilbert mówi często o tym, że ona korzystała z książki Droga artysty, o której właśnie teraz chcę wam powiedzieć, bo jest to książka, kurs, dwunastotygodniowy kurs, który właśnie ma na, ma na celu przebudzić naszą kreatywność i nas odblokować i pokazać nam, że każdy z nas, jeżeli też wróci wspomnieniami do dzieciństwa, to zobaczy, że zawsze był kreatywny i że to nie jest coś, co, co jest zarezerwowane tylko dla artystów, bo każdy z nas ma takie rzeczy w życiu, które robi tylko dla zabawy, tylko dla procesu i robienie ich jest w stanie nam pomóc właśnie wprowadzić taki element zabawy, ciekawości świata, ciekawości wobec drugiego człowieka do dorosłego życia. I ona mówi dużo tam o tym, że to może być dobra książka dla przyblokowanych artystów, takich na przykład, którzy mierzą się z tym, że nie mogą napisać książki, coś ich zablokowało, nie mogą się na to otworzyć, ale nie tylko. To jest też książka dla osób, które nie są przyblokowane, tylko są ciekawe tego, w jaki sposób kreatywność może pomóc im w życiu codziennym, w jaki sposób właśnie to może otworzyć ich też na inny styl życia. I to, co mi się najbardziej podoba w tej książce, to to, że ona jest właśnie kursem. To znaczy, że masz zadania na koniec każdego tygodnia, ona jest podzielona na dwanaście tygodni jako dwanaście rozdziałów i musisz te zadania wykonywać. Oprócz tego codziennie rano musisz zapisywać tak zwane poranne strony, czyli dwie, trzy strony tak zwanego strumienia świadomości, czyli wstajesz rano i zanim, zanim w ogóle sięgniesz po telefon, to siadasz i spisujesz wszystko to, co siedzi ci w podświadomości. To nie, to nie, nie ma być literackie, to nie ma być piękne, poetyckie, to ma być właśnie odziane z tej poetyckości, to ma być szczere, prawdziwe, niekoniecznie ładne, to mogą być nieskładne zdania i masz ich nikomu nie pokazywać, one mają być tylko dla ciebie i najlepiej, żebyś do nich w ogóle nie wracała. One służą temu, żeby właśnie pozbyć się nadmiaru myśli z głowy, oczyścić tę głowę i sprawić, że będziemy w stanie właśnie w ciągu dnia myśleć bardziej trzeźwo, być lepiej, być bardziej skoncentrowanym, a nie zaprzątać sobie myśli właśnie takimi głupotami, które z rana gdzieś się napiętrzają. Także to jest moim zdaniem rewolucyjne narzędzie, którego ja używam cały czas. Drugim narzędziem, o którym właśnie Cameron mówi, jest artystyczna randka, czyli zabieranie siebie raz w tygodniu na co najmniej dwadzieścia minut na taką randkę w pojedynkę. Czyli to jest bardzo ważne, żeby, żeby nie było tam jakiegoś rozpraszacza w postaci innej osoby. I robienie takich rzeczy, które wydają nam się być właśnie bezcelowe, może nieproduktywne, nieefektywne, jak na przykład pójście na spacer i oglądanie, wąchanie liści, albo pójście do sklepu z jakimiś małymi takimi papierniczymi głupotami i potem wyklejanie jakichś kolaży w domu bez żadnego celu. One nie mają nikomu służyć, nie mamy ich nikomu pokazywać, one mają służyć tylko nam i temu, żebyśmy my się zanurzyli w tym procesie tworzenia bez takiego nastawienia, że to musi do czegoś doprowadzić. I uważam, że to jest naprawdę rewolucyjne i ta książka jest od dwudziestu pięciu lat bestsellerem, nie bez powodu. Także jeżeli macie taką potrzebę, żeby otworzyć się na bardziej kreatywne życie, to powiedziałabym, że Droga artysty Julii Cameron jest tą książką, którą powinniście w pierwszej kolejności przeczytać. Chciałabym też pokrótce wspomnieć o książce, o której teraz jest dosyć głośno, czyli o czułej przewodniczce Natalii de Barbaro, chociaż napisałam o niej już osobny post na Instagramie i wspomniałam o niej w newsletterze, do którego Was serdecznie zapraszam. Więc tylko pokrótce powiem, że dla mnie ta książka była ważna, dlatego że miałam poczucie, że autorka opowiada o takich archetypach kobiecości nie z pozycji osoby ekspertki, osoby, która jest ponad nas, tylko osoby, która sama rozpoznaje w sobie właśnie tę uległą część, tę męczennicę, królową śniegu i sama się mierzy z tym, jak sobie, jak sobie z tym poradzić, jak je zintegrować i jak być bardziej w kontakcie z tą właśnie czułą przewodniczką, czyli tą częścią nas, która chce dla nas dobrze. I myślę, że ta książka jest naprawdę bardzo ważna dla współczesnych kobiet, dla kobiet, które są odklejone od swojej intuicji, które czują, że właśnie poświęcają się dla dobra i szczęścia innych, a nie robią rzeczy dla siebie. Myślę, że ta książka naprawdę nie bez powodu robi teraz zamieszanie na polskiej scenie czytelniczej. Kolejną siódmą pozycją na mojej liście jest książka Stevena Pressfielda The War of Art, czyli Wojna sztuki, którą też przeczytałam mieszkając w Holandii, w takim momencie życia, w którym zrobiłam sobie przerwę od studiów i mierzyłam się właśnie z tym, co mnie zasila, co mnie interesuje, co ja rzeczywiście lubię robić i miałam w sobie takie poczucie ogromnego oporu. I ktoś mi podsunął tę książkę, ona jest bardzo króciutka, ma jakieś sto parę stron i była dla mnie naprawdę niezwykle ważna. To, ja to potraktowałam trochę jak taki mini przewodnik, który pokazał mi, że właśnie blokady, takie wewnętrzne blokady przed byciem twórczym są jakimś ważnym sygnałem i on w tej książce mówi, że właśnie im ważniejsze jest to działanie dla naszego rozwoju, tym większy będziemy odczuwali opór w kierunku zrealizowania tego. I że właśnie ważne jest to, żeby nie dać się uwikłać w ten, w tę spiralę myśli, nie zastanawiać się na tym, czy to rzeczywiście jest dobre, czy powinnam tę książkę napisać, czy powinnam te zdjęcia zrobić, tylko posłuchać się ciała i tego, że ciało ci mówi, że chcesz to robić, ale masz w głowie wątpliwości i po prostu działać. I myślę, że ta książka jest bardzo ważna dla osób, które na przykład wyśmiewają trochę twórcze życie albo mówią, że to nie jest poważne, że to jest infantylne, że dorosłe życie nie polega na tym, żeby, żeby się bawić, żeby robić zdjęcia, żeby robić głupoty. To myślę, że dla takich osób ta książka może być rewolucyjna, bo ona pokazuje, że właśnie pod płachtą tej takiej sarkastycznej narracji często jest bardzo silna potrzeba tworzenia, którą my żeśmy niestety, ale w jakiś sposób zawstydzili i I poddając właśnie tę potrzebę tworzenia takiej ocenie, takiej bardzo surowej ocenie, krytycznej ocenie, jesteśmy w stanie bardzo skutecznie odkleić się od tego, co nas w życiu bawi, co nam daje takie poczucie właśnie ekscytacji, przygodności. A to jest bardzo ważne i bardzo zasilające, więc polecam Wam The War of Art. Ósma na mojej pozycji jest książka z gatunku Jak pisać, bo jest to książka Stephena Kinga Jak pisać, pamiętnik rzemieślnika. I myślę, że istotne jest tutaj to, że właśnie on pisze z perspektywy takiej rzemieślniczej, trochę mniej niż pisze na przykład Elizabeth Gilbert w Wielkiej Magii, w której tam jest jednak nacisk na kreatywność, na inspirację, na intuicję, a tutaj jest nacisk na to, na czym rzeczywiście polega proces pisania jako forma właśnie pracy rzemieślniczej. I to jest bardzo ciekawe. On mówi rzeczywiście dużo o tym, że żeby dobrze pisać, trzeba dużo czytać i jeszcze więcej czytać, a potem dopiero pisać i jeszcze więcej pisać i nie poddawać się i nie myśleć o tym, że musi na nas spłynąć po prostu chwała bogów i natchnienie i inspiracja. Nie. Po prostu wyłączyć wszelkie rozpraszacze, telewizor, telefon, siadać, robić sobie tę rutynę i po prostu pisać. I nawet jeżeli któregoś dnia pisze nam się gorzej, to dalej pisać, wstawać kolejnego dnia, dalej pisać, pisać i że ta właśnie konsekwencja jest strasznie, strasznie istotna w kontekście właśnie zawodu pisarza. Czyli nie poleganie na tym, że spłynie na nas jakaś, jakieś natchnienie czy inspiracja, tylko otwierać się na krytykę, otwierać się na to, że mogą być gorsze dni, ale cały czas pisać. I myślę, że mi to też pokazało właśnie dużo mm, o tym, że praca pisarza niekoniecznie jest taką właśnie filmową pracą, w której wyjeżdża się na do domku letniskowego, zamyka się na rok i pisze się i jest się wiecznie zainspirowanym, tylko że to jest naprawdę żmudna, ym, wymagająca bardzo restrykcyjnej rutyny praca. I to mnie jakoś tak też ostudziło i pokazało mi, jakie mogą być też narzędzia do tego, żeby lepiej się w tym zawodzie odnaleźć. Także bardzo Wam polecam, jeżeli na przykład rozważacie karierę pisarską.
Dziewiąta książka nie jest do końca książką, bo są to listy Agnieszki Osieckiej i Jeremiego Przybory, o których pisałam już w marcowym newsletterze, więc tylko pokrótce Wam powiem, że jeżeli lubicie upajać się językiem, jeżeli lubicie właśnie wchodzić trochę za kulisy czyjegoś życia, to to jest książka dla Was, naprawdę, bo ja czytając te listy miałam wrażenie, że właśnie obcuję z jakąś taką intymnością, która no jest trochę poza moim zasięgiem, bo dotyczy kogoś innego, ale czułam, że ona jest bardzo uniwersalna i to, w jaki sposób oni do siebie pisali, wiersze, które tam załączali, metafory, właśnie piosenki, które wspólnie pisali, dla mnie to było bardzo inspirujące i takie, um, no takie czułe i takie poruszające i bardzo, i bardzo intrygujące. Także jeżeli interesuje Was taka forma też wypowiedzi, właśnie listy, wiersze, piosenki, to bardzo Wam polecam listy Osieckiej i Przybory. No i tutaj w tej samej kategorii, czyli upajanie się językiem, są wszystkie tomiki poezji Wisławy Szymborskiej, bo napisała ich aż, aż trzynaście. Natomiast ja Wam na pewno mogę polecić Sto pociech, Koniec i początek, Sól i Wszelki wypadek. Dlatego, że dla mnie Wisława Szymborska to jest no, jedna z tych poetek, które mnie otworzyły na własną poezję, na to, żeby próbować pisać własne wiersze, bo no, cechuje się niezwykłą wrażliwością. Myślę, że każdy, każdy z Was kiedyś miał styczność z jej wierszami i wie o tym, że to jest właśnie taki typ poetki, która, która jest wiecznie zdumiona, która jest wiecznie zaciekawiona i zdumiona światem i drugim człowiekiem, która pielęgnuje w sobie właśnie taką dziecięcą ciekawość i takie, taką zadumę nad tym, o co chodzi w świecie, na czym polega miłość, jaka jest natura rzeczy. Ona ma mnóstwo właśnie takich filozoficznych rozważań w swoich wierszach, które dla mnie są niezwykle pociągające. I ja się bardzo inspiruję właśnie jej czułością na słowo i jej czułością na drugiego człowieka, ale też na zwierzęta. Także serdecznie Wam polecam przeczytanie właśnie któregoś z tych tomików, żeby też poczuć tę jej wrażliwość na własnej skórze. No i dochodzimy wreszcie do jakiejś fikcji. Dlatego, że jednym z moich ulubionych powieściopisarzy jest Murakami, którego myślę, że kojarzycie. I chciałabym Wam polecić jedną z takich ostatnich książek sprzed paru lat, czyli Śmierć Komandora. Ona jest dwuczęściowa i dla mnie to jest ten typ książki, którą ja czytałam może dwa trzy lata temu, a do dziś pamiętam mieszkanie tego profesora, do dziś pamiętam samochód, jakim jeździł jego sąsiad, do dziś pamiętam, jak wyglądał ten obraz i mam takie poczucie, że właśnie, no na pewno wiecie, że Murakami pisze tak bardzo onirycznie, to wszystko jest takie na, na granicy snu i jawy i m-, dla mnie to jest bardzo pociągające, bo sprawia, że rzeczywiście m-, zagina mi się trochę ta czasoprzestrzeń i sama zadaję sobie pytanie, czy pisarz ze mną trochę flirtuje, czy on trochę próbuje mnie oszukać, czy on jest ze mną szczery, czy to jest prawdziwe, czy zaraz się okaże, że to było tylko wytworem wyobraźni. I dla mnie to jest bardzo, bardzo pociągające, kiedy właśnie pisarz robi coś takiego, bo czuję, że wchodzę właśnie w jego zabawę i trochę sobie z nim gram jako czytelniczka. Natomiast Śmierć Komandora jest bardzo po prostu ciekawie napisana i ta historia jest taka żywa, że ja do dziś po prostu ją pamiętam i bardzo Wam polecam właśnie tę powieść, jeżeli macie taki niedosyt właśnie obrazowych żywych historii. To, to na pewno Śmierć Komandora Wam się spodoba. I drugą powieścią w tym zestawieniu jest książka Sally Rooney, Conversations with Friends. Chyba teraz po polsku ta książka wyszła, Rozmowy z przyjaciółmi, ale ja już czytałam z trzy lata temu, kiedy właśnie ona, to była jej debiutancka książka, zanim właśnie wyszli Normalni ludzie i w moim odczuciu to jest tysiąc razy lepsza książka niż Normalni ludzie, dlatego że ona właśnie pisze tam z perspektywy takiej młodej, wrażliwej, piszącej, obserwującej dziewczyny, która właśnie wchodzi w jakieś romanse, w jakieś relacje, które są dla niej rewolucyjne, które są dla niej nowe i budzą w niej jakieś wątpliwości. Ona też odkrywa swoją seksualność, mierzy się z tym, co czuje wobec swojej przyjaciółki, ale jest w związkach heteroseksualnych. No, dla mnie to jest bardzo, bardzo taka właśnie młoda i ciekawa narracja kogoś, kto poszukuje siebie, ma dwadzieścia parę lat, czuje, że dopiero poznaje siebie i swoje potrzeby, uczy się dopiero w relacjach z innymi ludźmi, kim jest, jaka jest jego tożsamość i myślę, że ta książka jest naprawdę dużo lepsza niż Normalni ludzie i mam nadzieję, że ktoś zrobi jej ekranizację, bo mnie Normalni ludzie w ogóle nie przekonali i y, ani książka, ani serial, niestety, chociaż wiem, że, że, że cieszą się ogromną popularnością. Natomiast dla mnie Conversations with Friends jest tysiąc razy lepsze, jest dużo bardziej żywa narracja, są przepiękne właśnie monologi, przepiękne ujęcie właśnie ludzkich emocji. Bardzo Wam polecam debiut Sally Rooney. Na miejscu czternastym plasuje się książka Michaela Singera Untethered Soul. Po polsku chyba się nazywa Nieskrępowana dusza. Nie jestem pewna, ale chyba tak się nazywa. Nie podoba mi się ten tytuł Nieskrępowana dusza, ale, ale idźmy w to. To jest książka taka z gatunku trochę self-helpowych, mindfulnessowych, więc wiem, że to też nie jest może dla każdego, ale to jest książka, która właśnie w bardzo taki przystępny sposób pokazuje, że ta nasza tożsamość nie powinna się sprowadzać do etykietek, do szufladek, w których się znajdujemy, tylko raczej do tej roli obserwatora, takiego świadomego obserwatora własnych myśli, który z boku się przygląda temu, co myśli, co czuje i jest w stanie się właśnie troszeczkę od tego zdystansować i spojrzeć na siebie w odklejeniu od tego, co nam rzeczywistość i co nam kultura narzuca. Także dla mnie to była bardzo ważna książka też w kontekście właśnie rozumienia swoich emocji, rozumienia tego, co mnie uszczęśliwia, rozumienia tego, dlaczego czuję się tak, a nie inaczej. Dla mnie była bardzo, bardzo ciekawa, ale tak jak mówię, jeżeli nie lubicie mindfulnessowych książek, to może to nie jest najlepszy wybór. No i na miejscu piętnastym nie mogło zabraknąć Virginia Woolf, czyli eseje wybrane wydawnictwa Charakter. Niesamowicie pięknie napisane eseje, bo Woolf słynie z tego, że jej język jest przełomowy w kontekście właśnie obserwowania rzeczywistości. Woolf w taki podobny sposób do Szymborskiej tak naprawdę jest uwikłana trochę w tę rzeczywistość, w której jest, bo ona właśnie dużo opowiada o podróżach, o angażowaniu się, o tym, na co nie ma w niej zgody, jeżeli chodzi o zjawiska społeczne. Mówi też o właśnie prawach kobiet, dzieci, zwierząt, Opowiada o tym, na czym polega dla niej właśnie proces pisania, czytania, chodzenia do kina, obcowania z kulturą. Dla mnie to jest bardzo ciekawe, że to jest taka właśnie książka osadzona jednak w rzeczywistości, w tym, czego my doświadczamy, ale z perspektywy pisarki, której, której ujęcie jest szersze i takie bardzo, bardzo uwrażliwiające w moim odczuciu, bo, bo ona tam absolutnie nie wychodzi z pozycji moralizatorskiej, tylko właśnie z takiej bardziej osobistej i takiej um, podatnej też na to, że ją, że ją pewne rzeczy burzą, że pewne rzeczy są dla niej trudne. Także bardzo wam polecam tę książkę, bo no, <laughs> czytając ją, ja miałam wrażenie, że ja nie wiem, jak pisać. Bo jej zdania to są po prostu tak przepięknie skonstruowane zdania, że aż się chce po prostu mówić jej językiem. Także bardzo wam polecam, bo też czytanie takich książek bezpośrednio przekłada się na to po tym, jak my się wypowiadamy i jak my piszemy. I ja rzeczywiście po lekturze tej książki czułam, że ja inaczej piszę, więc niech to będzie dla was najlepsza zachęta. Na miejscu przedostatnim jest jedna z moich ulubionych pisarek, myślicielek, czyli Susan Sontag, o której już chyba wiele razy wspominałam. I oprócz tego, że chcę wam polecić wszystkie jej eseje o, o fotografii, przeciwinterpretacji, o chorobie jako metaforze, o, no, każdy jej esej wydawnictwa Charakter świetny. Natomiast dzisiaj wam polecam jej wywiad, czyli Myśl to forma odczuwania, bo jest to wywiad wydany właśnie w formie książki. On chyba był udzielony magazynowi The Rolling Stones i w moim poczuciu no, ten wywiad zasługiwał na to, żeby być książką, bo jest tak dobry. To jest przepiękne spojrzenie na świat, przepiękna wrażliwość, właśnie taka zaduma nad zjawiskami społecznymi, ale też ogromny dystans do samej siebie, bo ona bardzo często podważa też siebie. To jest wywiad, który naprawdę czyta się jak powieść, jest przepiękny i dla mnie Susan Sontag to jest właśnie taki powiew świe- świeżości, jeżeli chodzi o myślicieli dwudziestego wieku. Bardzo wam polecam wszystko, co napisała Susan Sontag. Jeżeli właśnie poszukujecie kogoś, kto jest wrażliwy na świat i kto potrafi to tak ująć w słowa, że otwierają wam się klapki. I na sam koniec równie czuła i wrażliwa perspektywa, czyli Olga Tokarczuk, Czuły narrator. O tej książce już wpisałam na moim Instagramie, także nie będę się tutaj za długo rozwodzić, ale chcę powiedzieć, że to jest przepiękna i bardzo wnikliwa perspektywa właśnie na proces pisania, czytania, ale też podróżowania. Ona przepięknie właśnie pisze o podróżowaniu. Jeżeli czytaliście Biegunów, to, to myślę, że, że ten jej esej o podróżowaniu was też bardzo poruszy. I, no i właśnie mówi o tytułowym czułym narratorze, czyli o tym, jak ona też konstruuje swoje książki, z jakiej pozycji. Myślę, że to jest bardzo ważne, że Tokarczuk ma wykształcenie psychologiczne. Nawet nie wiem, czy też nie jest po szkole psychoterapii, bo to się rzeczywiście czuje, że ona ma w sobie tę czułość, tę wnikliwość, tę właśnie Umiejętność patrzenia na ludzkie emocje z takiej właśnie ciepłej perspektywy, takiej nieoceniającej, tylko takiej właśnie empatycznej, rozumiejącej. I no dla mnie czuły narrator to jest podobnie do Virginia Woolf, taka, mm, taki rodzaj narracji, który potem sprawia, że ja inaczej piszę i ja inaczej mówię, ja inaczej myślę, ja inaczej konstruuję w ogóle zdania. I myślę, że to jest najlepsza recenzja tej książki. Jeżeli chcecie lepiej pisać i lepiej mówić, to ta książka wam da takie zdanie, że one będą was, w was potem po prostu pracować i bulgotać. Więc ym, tym, tym sposobem zamykam to y, zestawienie siedemnastu fantastycznych książek, które poruszyły gdzieś moją wrażliwość. Bardzo was proszę o jakiś komentarz czy odpowiedź na to, czy to jest format, który wam się podoba i czy chcielibyście usłyszeć osobny odcinek o książkach z gatunku fikcji, które może by was zainteresowały. Jeżeli tak, to jestem bardzo na to otwarta. Mi się świetnie nagrywało ten odcinek. Mogłam sobie porozmawiać trochę dłużej i poopowiadać o tym, co mnie interesuje, także ta forma mi odpowiada, ale jestem ciekawa, czy wam też. I dajcie koniecznie znać, jeżeli dzięki temu odcinkowi na przykład sięgnęliście po którąś z tych książek. Będzie mi naprawdę bardzo miło, jeżeli też dacie znać, jakie lektury was poruszają, jakie lektury też ukształtowały waszą wrażliwość. Także zapraszam was na Instagrama sznurowadła kropka myśli i my słyszymy się już niebawem.